Mamy wielką satysfakcję, ponieważ dzisiaj swój debiut ma aplikacja, którą przygotowaliśmy dla firmy Techmatik. Aplikacja wykorzystuje rozszerzoną rzeczywistość. Dzięki aplikacji każdy z użytkowników może zobaczyć produkty firmy Techmatik w rozszerzonej rzeczywistości, nie ruszając się z domu. Aplikacja posiada także pełne portfolio produktów firmy i umożliwia spacery trzysta sześćdziesiąt. Dzisiaj podczas targów zaplanowaliśmy również specjalną akcję promocyjną tej aplikacji. Otóż w branżowym czasopiśmie umieściliśmy reklamę sztandarowej maszyny firmy Techmatik. Każdy z czytelników gazety oraz każdy z uczestników tych targów może poprzez kontakt swojego telefonu z tą reklamą zobaczyć maszynę w skali jeden do jednego stojącą przed nim. Oczywiście aplikacja może być w przyszłości rozbudowywana i wykorzystywana do kolejnych akcji marketingowych klienta.
Jesteśmy bardzo zadowoleni z tej aplikacji, ponieważ cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem ze strony naszych klientów, jak i organizatorów targów. Rozszerzona rzeczywistość daje bardzo duże możliwości marketingowe. Dzięki naszej aplikacji stworzonej razem z eContentLab mamy możliwość zaprezentowania pełnej gamy produktów i bez przywożenia wielkich, ciężkich maszyn możemy zaprezentować naszemu klientowi na targach maszynę w skali jeden do jednego. Dzięki tej aplikacji możemy trafić do nowych klientów tak naprawdę na całym świecie, ponieważ bez wychodzenia z domu klient może pobrać aplikację i zobaczyć pełnej gamy produktów na swoim telefonie.